Remigiusz Jaskot, Gdańska dwadzieścia siedem. Moi Państwa gości Adam Bodnar, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czy bydgoszczanie, którzy mieszkają obok skażonego terenu Zachemu, mogą skutecznie pozwać Skarb Państwa?
To należałoby się przyjrzeć dokładnie tej sprawie. Na razie ja podjąłem takie, można powiedzieć, działania interwencyjne, wyjaśniające, bo najważniejsze jest to, żeby ten teren przede wszystkim zbadać, a po drugie oczyścić i też się zastanowić, na ile ten problem ma szersze znaczenie w skali całego kraju, bo przecież to nie jest jedyny zakład chemiczny, który mógł pozostawić tego typu pozostałości. I w ogóle w Polsce mamy obecnie problem z, nie tylko z tego typu, pozosta- tego typu pozostałościami, nie tylko z zakładami trującymi, ale także z wysypiskami śmieci i staramy się tym dość intensywnie zajmować.
Szukam analogii do sprawy smogu, bo pan pilotuje te sprawy. Między innymi w drugiej instancji jest głośna sprawa Olivera Palarza z Rybnickiego Alarmu Smogowego. On w dwa tysiące piętnastym roku jako pierwszy pozwał Skarb Państwa za smog i ta sprawa jest w drugiej instancji. Myśli pan, że po tym jak przegrał w pierwszej, teraz ma szansę, no, że jego tutaj roszczenie będzie uwzględnione?
No, tak liczę na to, ponieważ my staramy się w tej sprawie wykazać, że to nie tylko chodzi o naruszenie pra- prawa do czystego środowiska, ale też naruszenie swoistej wolności osobistej, no bo on de facto jedną trzecią roku żyje w warunkach smogu. Nie może wychodzić na dwór bez zagrożenia dla zdrowia, musi stosować różne, prawda, maseczki antysmogowe, oczyszczacze powietrza, nie może uprawiać sportu i to go w zasadzie przez tą jedną trzecią roku ogranicza w normalnym funkcjonowaniu. Jakby sięgając do analogii ze sprawą, w przypadku tu w sprawie Rybnika już można byłoby wykazać bardzo konkretne przełożenie na kwestie dotyczące jego codziennego funkcjonowania. Tutaj jak myślę o państwa problemie, to tak się przypomina mi się historia z filmu Erin Brockovich. Nie wiem, czy pan redaktor to pamięta, jak właśnie Erin Brockovich zaczęła zauważać zatrucie wody.
Tak, mamy nawet taką działaczkę, która jest porównywana do Erin Brockovich.
A nawet tu jest, nie, nie wiedziałem o tym, ale ona wykazała, czego nie życzę absolutnie, no zwiększony poziom e, e, rakotwórczości tych substancji, które były w wodzie. I teraz być może tak się dzieje, być może już to można zacząć wykazywać, że życie w warunkach takiego zatrucia przemysłowego powoduje szkody dla zdrowia i to daje oczywiście podstawę do roszczeń cywilnoprawnych, być może nawet do pozwu zbiorowego w tym zakresie.
Panie rzeczniku, kolejny wątek. Czy Polacy mogą mieć zaufanie do prokuratury? Albo czy pan ma zaufanie do prokuratury?
Ja chciałbym, chciałbym, aby mieli.
Na poziomie postulatu bardzo bym sobie tego życzył, żeby prokuratura w pełni realizowała to podstawowe zadanie, jakim jest obiektywne stanie na straży praworządności.
Czyli nie ma pan zaufania?
No niestety obawiam się, że od momentu upolitycznienia prokuratury poprzez połączenie Urzędu Ministra Sprawiedliwości i Prokuratora Generalnego i przyznania szeregu kompetencji indywidualnych ministrowi Sprawiedliwości, no to trudno mieć pełne zaufanie do prokuratury. Co więcej, no niestety mam ileś spraw, gdzie nie widzę albo wystarczającej aktywności prokuratury, albo ta pro- prokuratura no, zachowuje się wręcz nadmiernie i nadmiernie się niektórymi sprawami bądź niektórymi osobami interesuje i to wszystko no, wpływa na ogólny obraz prokuratury. Czasami jak niektóre osoby mówią, że no to teraz z tą sprawą pójdziemy do prokuratury, to się zawsze zaczynam już niestety zastanawiać, no dobrze, ale co to da, tak? Czy mamy do czynienia z rzeczywiście porządnie działającym mechanizmem państwa, czy też jednak z pewną analizą polityczną w tle?
Pan zrobił listę spraw związanych z mową nienawiści, bo okazuje się, że w tych sprawach imigrantów, mniejszości narodowych i osób L G B T prokuratura najczęściej odmawia wszczęcia postępowania, umarza lub prowadzi w taki sposób, żeby nic z tego nie wyszło. I na tej liście jest między innymi wątek bydgoski, czyli sprawa zgonów, aktów zgonów dla jedenastu prezydentów miast, między innymi prezydent Rafał Bruski wtedy taki kwit dostał, oraz spot wyborczy PiS Bezpieczny Samorząd.
Mhm.
To był ta, ten spot ostatniego dnia kampanii wyborczej o imigrantach.
Mhm. No tak, no to, to pamiętamy, że postanowienie o odmowie wszczęcia postępowania w tej sprawie, tej pierwszej, czyli aktów zgonu, zostało wydane na kilka dni przed śmiercią prezydenta Adamowicza, a i tak przecież pan prezydent Adamowicz zainwestował mnóstwo energii w to, żeby sprawę prowadzić. Ale to była jedna z wielu spraw. Wtedy ja zaraz, tak dwa tygodnie po, po, tej tragi- po tragicznych wydarzeniach w Gdańsku, skierowałem takie wystąpienie do ministra sprawiedliwości z tą listą trzydziestu postępowań. Ja do dzisiaj w zasadzie nie dostałem porządnej odpowiedzi. No jedyne, co dostałem, to pismo takie, że prokurator zwrócił się do poszczególnych jednostek prokuratury z prośbą o wyjaśnienia. No ale to jest taka informacja na zasadzie: panie rzeczniku, coś panu musimy odpowiedzieć, ale teraz, ale niech pan się nie spodziewa jakichś rewelacji. Natomiast ja, mnie boli inna rzecz, bo mnie boli to, że my się przyzwyczajamy do takiego działania prokuratury, że jak mamy każdą kolejną sprawę, która jest prowadzona w taki sposób, to my sobie o niej przypominamy w jakichś takich cyklach medialnych, raz na kilka tygodni, dwa, trzy, cztery dni to trwa i później wracamy do takiej zwyczajnej rzeczywistości i nie staramy się na bieżąco kontrolować tej prokuratury, czy rozliczać. Podam taki przykład. Pan redaktor mnie pyta o spot Bezpieczny Samorząd. Akurat w tej sprawie złożyłem zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do prokuratu- do prokuratury. Oczywiście prokuratura nic ze sprawą nie zrobiła. Zażaliłem to do sądu. Wygraliśmy, można powiedzieć, koncertowo w sądzie, czyli, czyli sąd nakazał ponowne zbadanie tej sprawy. Ale to, co mnie zastanawiało, to że po prostu prawie nikogo to już nie interesowało. To znaczy, no, były jakieś wybory, wszyscy tam ten spot potępili, łącznie z premierem Gowinem, albo się nie przyznawali. Jakieś tam były rozliczenia osobiste, jeżeli chodzi o osoby, które były rzekomo odpowiedzialne za ten spot, ale rzeczywistość idzie dalej, ta rzeczywistość polityczna gna dalej, tylko że z punktu widzenia ustrojowego nic się nie zmieniło, tak? Prokuratura jak nie działała obiektywnie w takich sprawach, tak dalej nie działa. I tutaj mam, można powiedzieć, taki żal trochę do tych osób, którym, które są wrażliwe na demokratyczne państwo prawne i na wartości demokratycznego państwa prawnego, że to nie wystarczy z tygodnia na tydzień przerzucać nasze zainteresowanie na kolejne tematy, tylko trzeba po prostu bardzo konsekwentnie dbać o te wszystkie rzeczy i dokumentować, i, i, i nagłaśniać, i odpytywać z tych, które się kiedyś w przeszłości wydarzyły.
Co zmieni ewentualna zmiana prawa, jeśli chodzi o definicję mowy nienawiści? Pan postuluje, żeby dopisać, rozszerzyć albo w ogóle zdefiniować, co to jest mowa nienawiści.
To zdefiniowanie to myślę, że, że to jest najdalej idący postulat, natomiast dla mnie na takim poziomie zupełnie minimalnym należałoby poszerzyć definicję o inne przesłanki dyskryminacyjne, bo tam jest obecnie w przepisie nawoływanie do nienawiści na tle pochodzenia rasowego i etnicznego, wyznania lub bezwyznaniowości. I chodziłoby o to, żeby dopisać przede wszystkim niepełnosprawność oraz orientację seksualną i tożsamość płciową. Można by się zastanawiać, czy płeć także dopisać, ponieważ pojawiają się przejawy mowy nienawiści ze względu na płeć. Na przykład ktoś sobie może powiedzieć, no ale zaraz, ale o co chodzi? No ale jeżeli słyszę na przykład hasła typu feministyczne nazistki, no to już się zaczynam zastanawiać, prawda, czy to już nie chodzi o, o kwestię dyskryminacji i nawoływania do nienawiści ze względu na płeć. Po co to jest? Przede wszystkim po to, aby uznać, że w interesie publicznym jest ściganie tego typu przestępstw. Po drugie, żeby zaangażować do tego typu spraw prokuratora, który powinien działać z urzędu, bo teraz, jeżeli dochodzi do tak, tego typu mowy nienawiści, to w zasadzie ofiary są skazane tylko i wyłącznie na, znaczy, przepraszam, skazane to złe słowo, ofiary mogą tylko i wyłącznie korzystać albo z pozwów cywilnych, albo z prywatnych aktów oskarżenia, ale to jest możliwe, jeżeli znają sprawcę. Jeżeli tym sprawcą jest, powiedzmy, wojewoda lubelski, bo jemu się tam jakieś sprawy ostatnio zdarzyły, to wtedy to można zrobić. Ale jeżeli mamy przeciętnego uczestnika demonstracji, który gdzieś głośno hałasuje i wykrzykuje hasła nienawistne, no to bez udziału prokuratora trudno zidentyfikować, kim on jest i kogo należy ścigać.
Wracając do prokuratury, co pan sądzi o sprawie Gerarda Birgfellnera, czyli austriackiego biznesmena, który budował wieżę dla spółki Srebrna? Bo został już przesłuchany przez prokuratora Renatę Śpiewak sześć razy, w sumie ponad pięćdziesiąt godzin, nawet dostał dwie kary za niestawienie się. Minęło trzydzieści dni, w sumie nie ma decyzji o śledztwie. Jarosław Kaczyński jeszcze nie został przesłuchany.
No sprawa budzi olbrzymie wątpliwości, jeżeli chodzi o właśnie to stanie na straży praworządności, obiektywne stanie na straży praworządności przez prokuraturę, ale także o podejście do osoby, która jest zawiadamiającym. W ogóle w tej sprawie można było się zastanawiać, czy poza samym złożeniem zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa oraz takim zwyczajowym przesłuchaniem zawiadamiającego konieczne były te kolejne e, przesłuchania e, i dlaczego w ogóle nie podjęto żadnych działań w stosunku do tych osób, które są w tym e, zawiadomieniu, ale
Zdaniem pełnomocnika zawiadamiającego te pytania się powtarzają. Przychodzi zawiadamiający i odpowiada na to samo, co poprzednio.
no, być może chodzi o wywołanie efektu polegającego na tym, że w oczach opinii publicznej to za chwilę ten zawiadamiający wyjdzie na oszusta, przestępcę i osobę, która próbuje coś wyłudzić, a nie te osoby, których dotyczą, dotyczy zawiadomienie, bo musimy pamiętać o tym, że upolitycznienie prokuratury to nie jest tylko i wyłącznie to wydarzenie samo w sobie, ale temu też towarzyszy odpowiednia narracja w mediach, czyli to, co później oglądamy w mediach publicznych bądź w mediach zaprzyjaźnionych, w pewnym sensie jest, nie chcę powiedzieć odzwierciedleniem, ale no poparciem tych tez, które przekazuje się poprzez określone postępowania. Zwróćmy, zwróćmy uwagę na inny przykład, przypadek. Jeżeli dochodzi do zatrzymań, takich spektakularnych zatrzymań byłych prezesów spółek Skarbu Państwa, bądź też byłych członków Komisji Nadzoru Finansowego, to to, co się liczy, to jest ten komunikat w mediach publicznych z momentu zatrzymania, z postawienia, prawda, tego wielkiego znaku zapytania pod nazwiskami określonych osób, a już później nikt nie zastanawia się, co się stało.
Czyli komunikatu o tym, że zatrzymanie było oczywiście bezzasadne.
No właśnie, tym, co zrobił z tym sąd, tym już się zajmują, prawda, inne, inne media. Natomiast określony przekaz poszedł w świat, czyli przekaz, który podważa wiarygodność określonych osób, bądź też naświetla inne fakty, co akurat jest w interesie tych, którzy rządzą. Także musimy pamiętać, że to wszystko, co obserwujemy, to jest elementem takiego większego procesu, który bardzo ładnie nazwał pan profesor Wojciech Sadurski. On to określił mianem legalizmu dyskryminacyjnego, czyli Podejmujemy coś niby w imieniu prawa, bo wszystko ma jakąś podstawę prawną, ale naświetlamy, czy naświetlamy to w taki sposób, bądź podkręcamy przekaz w taki sposób, że wywołujemy określony skutek społeczny związany z takimi czynami. Czyli myślę, że taki też przykład to była sprawa pani Magdaleny Ogórek, tak, gdzie, którą spotkały te, powiedziałbym może delikatnie tak, przykrości pod Telewizją Polską.
Mhm.
I tutaj są różne wątpliwości co do tego, jak to, jak to dokładnie wyglądało. Natomiast przekaz medialny później tego i, i nakręcenie pewnej atmosfery był zupełnie nieproporcjonalny do skali zdarzenia. Dlaczego? Bo dzięki taką siłę przekazu mogą, mają media publiczne oraz media, które są mediami wspierającymi rząd, które otrzymują potężne dofinansowanie ze spółek Skarbu Państwa.
Panie rzeczniku, czy legitymizuje pan skargę nadzwyczajną? Czy to narzędzie w ogóle jest legalne?
To jest jedno z takich, myślę, że najtrudniejszych nie tylko pytań, ale wyzwań, tak, jeżeli chodzi o mój urząd, bo ja mam oczywiście wielki problem ze skargą nadzwyczajną, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, w jaki sposób została powołana Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, jaki był, jaka była treść ustawy o Sądzie Najwyższym oraz także tryb wyboru członków tej izby przez Krajową Radę Sądownictwa. Już te, i też mam w tyle głowy, jak w ogóle została powołana ta nowa Krajowa Rada Sądownictwa. Ale z drugiej strony ja mam na biurku, nie, nie fizycznie, tak, ale w moim biurze jest około czterech tysięcy wniosków o skargi nadzwyczajne.
To ja może powiem, w tej pierwszej sprawie, w której pan wniósł tę skargę, którą wymyślił prezydent i w swojej reformie sądownictwa, w skrócie mówiąc, były dwa sprzeczne wyroki w sprawie spadkowej, które się wzajemnie wykluczały.
To. No i właśnie, no i, i jak przeanalizowaliśmy sprawę, i było kilka jeszcze innych podobnych spraw w biurze, no tam wyszło, że nie ma innej możliwości pomocy tym ludziom niż złożenie skargi nadzwyczajnej. No i teraz powstaje pytanie, czy ja mam w takiej sytuacji powiedzieć, sorry, są wątpliwości odnośnie całej izby i ja z tego nie będę korzystał?
Ale nie ma wątpliwości, pan wie, że to tak nie może być. Ani skarga, ani ta izba.
Proszę?
Wątpliwości to jest mało powiedziane, delikatnie się pan wyraził, jeśli chodzi o całą tę instytucję.
No, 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 no tak, no oczywiście, że tak, ale no nie mogę też y, powiedzieć obywatelom, że ja w takiej sytuacji w ogóle nie będę z tego korzystał i oni będą czekali aż, nie wiem, do końca mojej kadencji, żeby ktokolwiek zaczął y, z tej skargi y, korzystać. Także podjąłem decyzję trudną dla mnie, że jednak w takich sprawach, które nie prowadzą do podważenia zasady prawomocności wyroków, w takim sensie, żeby druga strona była tym dotknięta, jednak z tej skargi nadzwyczajnej będę korzystał.
Panie rzeczniku, krótko, czy jest pan gościem mediów narodowych?
Czy zapraszają pana państwowe media do programów?
Ja bym powiedział tak, że to się zdarza, ale mam wrażenie, że tylko i wyłącznie w takich programach, którzy, w których twórcy mają niezależną pozycję, bo tak na tyle niezależną pozycję, że są w stanie sobie pozwolić na zaproszenie mnie, aczkolwiek te zaproszenia są niezwykle rzadkie i w sumie nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem.
Ja się w sumie nie dziwię, bo jeśli pan powiedział głośno, że opłata abonamentowa jest wykorzystywana niezgodnie z przeznaczeniem, to już do jakichś zarzutów o sprzeniewierzenie też jest blisko.
Ja mówiłem o tym, że przede wszystkim całe finansowanie mediów publicznych, bo tu mamy dwa składniki, opłatę abonamentową oraz mamy to dofinansowanie teraz z budżetu państwa, czyli te miliard dwieście sześćdziesiąt milionów złotych, że to powinno być przeznaczone na realizację podstawowych misji, podstawowej misji telewizji, czyli misji publicznej. A misją publiczną jest rzetelne oraz pluralistyczne informowanie o tym, co się w Polsce dzieje. I no i niestety mamy problem, duży problem z realizacją tych wartości.
Pan też um, pisze do Polskiego Radia, przypominając, że cenzura jest zakazana. To chodziło o kolejne incydencje w Polskim Radiu, jeśli chodzi o zapraszanie gości.
Tak, to znaczy staram się na bieżąco reagować na te sytuacje, gdzie dochodzi albo do y, zwolnienia dziennikarzy, albo do ich odsuwania od anteny, albo do sytuacji tworzenia te, takich, takich rzeczy jak na przykład czarne listy, bo jedna z interwencji tego dotyczyła. Przy czym chciałbym podkreślić, że ja nie mam wielkiej nadziei, że te moje interwencje spowodują jakąś radykalną zmianę postaw, bo zdaję sobie sprawę z tego, jak ważnym medium są media narodowe w obliczu szczególnie zbliżających się wyborów parlamentarnych. Natomiast uważam, że w tej sytuacji moja rola to jest jednak reagowanie za każdym razem, kiedy widzę naruszenie praw i wolności jednostki bądź podejrzenie tego naruszenia, oraz po drugie dokumentowanie tego, co się dzieje. Tak, żeby zostawiać jednak ślad braku zgody na tego typu praktyki. Czy to dotyczy zwolnień dziennikarzy, czy to właśnie dotyczy tych czarnych list.
Dziękuję. To wszystko na dziś. Więcej filmów z serii Gdańska dwadzieścia siedem na bydgoszcz wyborcza kropka p l.
Dziękuję serdecznie.